To moja spowiedź, mój list do nieba, tam gdzie słowa spalają się jak drzewa. Niech płonie wszystko, co we mnie było kłamstwem, bo tylko prawda przechodzi przez granice światła. Przepraszam tych, co czekali w milczeniu i tych, co zabili miłość w gniewie i w cieniu. Niech łza nie będzie końcem, lecz znakiem, że nawet w mroku śmierci można być człowiekiem. Noszę w sobie echo dawnych wersów, tych, co rodziły się w błocie bez sensu. Każdy z nich jak rana po słowie, co miało chronić, a wbijało po głowie. Żyłem jak błysk, krótko z hałasem, w pogoni za światłem, co było tylko fleszem. Teraz siedzę sam, jak w konfesjonale nocy i szeptem oddaję wszystko, co mnie nosiło w złości.
To moja spowiedź, mój list do nieba, tam gdzie słowa spalają się jak drzewa. Niech płonie wszystko, co we mnie było kłamstwem, bo tylko prawda przechodzi przez granice światła. Przepraszam tych, co czekali w milczeniu i tych, co zabili miłość w gniewie i w cieniu. Niech łza nie będzie końcem, lecz znakiem, że nawet w mroku śmierci można być człowiekiem.
Mamo, twoje oczy są jak dwie świece, co płoną w burzy, choć wiatr niesie pył po świecie, bracie. Pamiętaj, nie byłem bohaterem, ale próbowałem trzymać głowę nad szumem sumienia. Kochałem źle, ale prawdziwie. Modliłem się rzadko, ale szczerze, naiwnie. Teraz, gdy cisza kładzie się jak tkanina, słyszę, jak Bóg oddycha w moich winach. Nie szukaj mnie w słowach, których nie wypowiedziałem, bo cisza też potrafi mówić, tylko trzeba ją zrozumieć. Nie jestem święty, ale chciałem wierzyć, że każdy błąd ma w sobie cień zbawienia, jeśli go przyjmiesz. Widziałem zło w oczach, w lustrze, w sobie i zrozumiałem, że najtrudniej przebaczyć człowiekowi, którego się nosi pod skórą. Teraz, kiedy czuję, jak tlen zamienia się w mgłę, nie żałuję życia, żałuję chwil, których nie przeżyłem w pełni. Więc jeśli to słyszysz, ucz się oddychać prawdą, bo czas nie pyta, czy jesteś gotów, on po prostu milknie.
To moja spowiedź, mój list do nieba, tam gdzie słowa spalają się jak drzewa. Niech płonie wszystko, co we mnie było kłamstwem, bo tylko prawda przechodzi przez granice światła.
Niech łza nie będzie końcem, lecz znakiem, że nawet w mroku śmierci można być człowiekiem.
Gdy zamknę oczy, nie szukaj mnie w ziemi, znajdziesz mnie w wietrze, w dźwięku modlitwy, w ciszy między oddechami. To tylko ciało śpi, dusza pisze dalej niewidzialnym atramentem. Po stronie, po której spotkamy się z czasem. A.